Przejął opaskę i stał się liderem. Małpka Sport znak podkreślenia T V P kropka P L na X, dwudziestego szóstego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, grzmi, Tomaszewski ma rację, Lewy zawiódł. Małpka Legianet dodaje, Zieliński to kapitan, jakiego potrzebujemy. To paliwo, bo Urban stoi przed dylematem przed debiutem z Holandią czwartego września, zwrócić opaskę Lewemu czy zostać przy Zielińskim? Dlaczego Lewy nie zasługuje na opaskę? Tomaszewski w Super Expressie nie gryzie się w język. Robert ma tu najwięcej winy i powinien ponieść konsekwencje. Jeśli otrzyma opaskę kapitana, to nie będzie sprawa między Zielińskim a nim, a między drużyną a nim. Do końca eliminacji Mistrzostw Świata Lewandowski nie powinien być kapitanem. To skarb, bo Lewy, mimo powrotu do kadry pod Urbanem, Małpka W P Sportowe Fakty, dwudziestego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, Lewy potwierdza powrót na zgrupowanie we wrześniu. Wywołał burzę rezygnacją w czerwcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Probierz odebrał mu opaskę po konflikcie o taktykę i brak zaangażowania. Małpka Sport znak podkreślenia T V P kropka P L, piętnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, Lewy odmówił gry, bo nie akceptuje Probierza. Zieliński, z kolei, przejął dowodzenie w meczu z Finlandią, dwa jeden porażka, miał asystę, dziewięćdziesiąt procent celnych podań, trój kluczowe podania. Tomaszewski mówi, sam nie zrobił się kapitanem.